Witam Państwa bardzo serdecznie. Pokażę Państwu, jak robi się nalewkę z cytryny. Podstawowa sprawa. Cytrynę należy obrać ze skórki. Obieramy ze skórki e, takim obierakiem. Najlepsze takie, jak to mówię, do ziemniaków obierak. Wtedy on równo bierze, żeby tę skórkę żółto wyłapać, bo ona jest bardzo potrzebna. Daje nam kolor, smak i tak dalej. Tego nie wyrzucamy, e, tylko to jest potrzebne. Można robić nalewkę z samych skórek cytryny, e, a Włosi robią ze samych skórek cytryny, bo u nich cytryn jest do oporu, to mogą sobie na to pozwolić. My sobie nie możemy na to pozwolić, także musimy i sok odzyskać z cytryny. Także tutaj obrano tą cytrynę ze skórek. Ja Państwu zaraz pokażę, co się robi. No i teraz co robimy? Teraz robimy tak. Wyrzucamy tą białą skórkę, to biały ten miąższ, bo on jest bardzo nieprzydatny, on jest gorzki. Pomimo że ma kwas foliowy, który jest przydatny, ale nie wszystkim to służy i nie, nie jest nie, nie wszystkim potrzebny. Także to wyrzucamy. To wyrzucamy. To jest do wyrzucenia, jak to mówię, do kosza na śmieci. To nam się do niczego nie przyda. Tylko nam się przyda właśnie skórki cytryny i ten sok z cytryny. I już zaraz Państwu pokażę, jak to się robi dalej. Tu mam już obrane cytryny. Pauza. Teraz odzyskujemy sok z cytryny. Już mamy obrane cytrynę ze skórki. Miąższ wyrzucony jest do śmieci, oczywiście tutaj. I teraz y, można robić w sokowirówce, można w wyciskarce, jak to mówią, wolnoobrotowej wyciskać sok. Y, I wyciskamy ten sok. Wyciskamy ten sok. Oczywiście. Tu leci, zaraz będzie leciał sok. Robimy na cztery. Większe cytryny robimy na, na cztery, a mniejsze na dwa. Także tu robimy tak. Dobra.
No dobra. Za krótko. I teraz tak. Ten sok nam jest bardzo potrzebny. Ten miąższ jest do wyrzucenia. To jest niepotrzebne, tak jak ten miąższ, który ja obierałem, i ten miąższ jest niepotrzebny. Specjalnie tamten wyrzucałem, żeby, bo on jest, ten miąższ, który tu jest, on jest gorzki. Po prostu jest gorzki, trzeba go wyrzucić. Musi być sama cytryna i później on odzyskujemy tylko sam sok. Ten sok yy, mieszamy, możemy zmieszać z tymi skórkami cytryny. Te skórki cytryny, zaraz Państwu pokażę, wrzucamy do butelki. Pauzę zrób. Yy, nie pamiętam, na czym skończyłem, ale w każdym razie do kilograma cytryn, że tak powiem, do jednego kilograma cytryn, do, to jest z jednego kilograma cytryn. Ja trochę mam więcej, bo ja będę robił z sześciu kilogramów. I te skórki z cytryny, które są obrane, wkładamy do słoja. Proszę bardzo, wkładamy. Będę mówił, co dalej robić. Ta cytryna akurat u mnie była na balkonie. Była, był mróz minus trzy stopnie. Miałem zamiar mrozić i tak dalej. Tu mam litr spirytusu. Te skórki z cytryny zalewamy samym spirytusem, samiutkim, bez niczego, bez żadnego cukru i tak dalej. Cukier zawsze dodajemy na końcu. I tu już mamy te skórki, nie? Ja pokażę Państwu w skrócie, jak to robię, bo z reguły te skórki powinny stać miesiąc do trzech miesięcy, ale generalnie po tygodniu już puszczają, przy takim spirytusie mocnym puszczają wszystko, cały ten swój kolor, bo to generalnie chodzi o smak i kolor. I teraz tu mamy wyciśnięty, o właśnie, wyciśnęliśmy, no ale w każdym razie mamy wyciśnięty sok z cytryny. To jest taki ładny soczek i proszę bardzo, go lejemy do tego spirytusu. No a zawsze wszystko lejemy do spirytusu. I to mamy teraz tak. Kilogram cytryn, jeden litr spirytusu i to co? Proszę bardzo, możemy zakręcić, ale nie zakręcamy, gdyż dodajemy do tego jeden litr cukru. Już przygotowany mamy cukier i go, o, zakleił się.
O, no dobra, udało się. To jest cukier przygotowany pół na pół z wodą, to znaczy pięć litrów wody dodałem, dziesięć kilogramów cukru. I tu dodajemy litr tego cukru. Proszę bardzo, zakręcę od razu. Cukier będzie do następnego. I tu to jest tak jak praktycznie jak miód, powiedzmy, bo to taki on jest miodowaty. Przygotowany cukier jest najlepszy do wszystkiego. No i mamy gotową cytrynówkę. Teraz możemy to trzymać miesiąc, trzy miesiące, pół roku, rok czasu. Jesteśmy pewni, że nie będzie gorzka, nie będzie yy, taka goryczki miała i będzie nadawała się do picia. Będzie bardzo smaczna. Ona się w tej chwili troszeczkę, ten spirytus to się zważył, ale to wystarczy pomieszać. Stawiamy to w ciepłe miejsce. Musi to mieć przynajmniej tam najlepiej przy jakimś grzejniku czy czymś, żeby to było w ciepłym miejscu i mieszamy, codziennie mieszamy. Mieszamy, proszę bardzo. To jest, o, i to wygląda w ten sposób. I to jest po miesiącu czasu już można, jeśli komuś zależy na czasie, się śpieszy, to może już po miesiącu czasu to zlać i wypić. Generalnie praktycznie mamy tylko tu skórkę z cytryny, którą alkohol odbarwi i cukier, spirytus swoje zrobi. Już mamy gotową nalewkę, to jest około czterdzieści procent i taką można pić. Za słaba, ktoś mówi, że jest niedobra, za mocno niedobra. Generalnie do czterdziestu procent robimy. Także dziękuję Państwu za uwagę. Do następnego odcinka pokażę Państwu, jak robić nalewkę z imbiru.